Siema, z tej strony WatchMe, a to poradnik z kryjówki, jak robić kryjówkę i jak tutaj wszystko sobie rozporządzić. Oglądałem wielu youtuberów z Hero Zero i jak patrzę na to, jak oni mają lub mieli kryjówki rozłożone, to po prostu płakać się chce. Niby tacy wielcy zagrajmerzy i w ogóle tacy z Hero Zero powiązani, że nie wiadomo co, jak i ogarniają, a kryjówki dobrze nie umieli tutaj sobie rozplanować i mieli na przykład generatory po przylegających stronach kryjówki, nie? Czyli to było w ogóle mistrzostwo świata. Jak możecie zauważyć, moja kryjówka jest taka, no taka trochę, wiecie, porozwalane wszystko, ale tak pokrótce. Centrala kryjówki. Do centrali kryjówki zawsze musi być przypięty generator. Jak widzicie tutaj generator mam na 17 poziomie, tak no tak średnio. Po drugiej stronie tutaj sobie możecie dać fabrykę superkleju, fabrykę zeronitu. <clears throat> No tak jest praktycznie u każdego. Generator służy wam do tego, żeby albo podpinacie go do centrali, albo do superkleju, albo do zeronitu, albo tak jak tutaj widzicie, do laboratorium nieskończonej wiedzy. Do wszystkiego innego nie działa wam generator, więc nie podpinajcie go bez sensu do na przykład magazynu robotów, albo do pomieszczenia, albo do jednostek ulepszających, albo do wszystkiego innego, bo to wam generator po prostu nie działa. <clears throat> Co wam mogę powiedzieć jeszcze? Centrale kryjówki opłaca się robić tak do 19-20 na moim poziomie oczywiście. Nie opłaca się jej tak jakoś nie wiadomo jak boostować do góry, bo tutaj da się wszystko fajnie rozwijać jeszcze u mnie, bo na przykład jak widzicie tutaj bar sportowy, to tutaj potrzebuję 1000 zeronitu, znaczy superkleju, a ja mam maksimum mam ile? Kurde, jak to się klika i no, 1 100 000. 1 100 000, <clears throat> więc będę sobie to musiał niedługo rozwinąć. Co wam mogę powiedzieć jeszcze? Pierwsze, co musicie rozbudowywać, najważniejsza rzecz to jest jednostka ulepszająca robotę pracowników. Prędkość akcji budowlanych zostaje zwiększona o 90%. Na przykład budowa nowego miejsca normalnie bez tego by było na przykład miesiąc, a z tym to mi daje na przykład, dajmy na to, ile może z tego być? 3 dni, nie?
3 dni przez to, że to mam zmaksowane. Druga to jest centrum spekulacyjne. Na niskim levelu to opłaca się tak samo boostować cały czas w górę. To i to cały czas boostujemy w górę. To zredukuje cenę w monetach o 100%, czyli jak to wyboostujecie sobie od samego początku, to nie będziecie tracić głupio monet na to, żeby wybudować na przykład o kolejny poziom jednostkę ulepszającą roboty. To tak zjada pieniądze na początku, <clears throat> że to jest po prostu masakra, więc te dwie rzeczy na początku obowiązkowo sobie lecimy. Nie musicie od razu mieć dwóch, tak jak ja tutaj, laboratorium nieskończonej wiedzy, no bo wiadomo, że nie będziecie też mieli tyle miejsca na początku, nie? Robicie sobie tą centralę kryjówki, podpinacie generator, podpinacie superklej albo zeronit. Tutaj tak samo sobie robicie, dajecie jakieś auto, atakoboty, warsztat, no to w swoim czasie, ale też nie możecie go zaniedbywać, bo on daje bardzo dużo wam, tak samo jak bardzo dużo daje waszej drużynce, o którą wiecie, no trzeba dbać i nie wolno zaniżać w drużynce levelu i warsztatu.